Elo mordzia. W dzisiejszym jakże skromnym kąciku Melomana mam zamiar zaprezentować Ci albumy, które moim zdaniem zasługują na ocenę 10 na 10. Także byczku, zgarnij sobie łyczka kawy albo kęs twojego ulubionego jedzenia i porozmawiajmy odrobinę o muzyce. A jak już to zbędne pierdolenie mamy z głowy, przejdźmy do pierwszego przykładu. Kolejność przypadkowa. Notorious B.I.G. Ready to Die. Pełną recenzję tej płyty zrobiłem już w jednym z moich filmików. O tym, więc nie będę się tutaj na ten temat bardzo rozwijał. Wspomnę, że tylko odkąd mam ją na winylu, odbiór jej strasznie się zmienił. W sensie, ta płyta o wiele bardziej mi siadła. Cała historia, otoczka, to jak bardzo wsłuchałem się w teksty Notoriousa, przekonały mnie, że gość był naprawdę przepotężnym W sensie chłop miał 1,90 m wzrostu, 100 kg wagi, mniej więcej 100 kg wagi i połowa tej płyty jest o seksie. Więc można mniej więcej wywnioskować, co chłop robił w tym czasie. Ale to nie jest tylko płyta o wesołym gangsterze, który robi wszystko, co gangster powinien, ale tak naprawdę historia młodego chłopaka, który w bardzo młodym wieku zaczął handlować narkotykami i sam Notorious pokazuje na tej płycie, jak mniej więcej to znosił, jak to wyglądało z jego strony, dodając tam jakże legendarne teksty, które często poruszały jego marzenia, czy to, jak jego życie wygląda aktualnie. Pink Floyd The Wall, tak zwany koncepcyjny geniusz. Zresztą spójrzcie sobie nawet tylko na sam wygląd tej płyty, jak ona jest zaprojektowana. Płyta pełna metafor. Za ich pomocą Floydzi opisują życie głównego bohatera, wszystko w motywie II wojny światowej. Nawet sama tytułowa ściana jest tak naprawdę polem do interpretacji, gdyż ona sama tak naprawdę jest motywem przewodnim całej płyty, wręcz można powiedzieć nawet trochę głównym bohaterem, albo jakimś pobocznym bohaterem, ale tak naprawdę czymś, co prezentuje całą tę płytę w 100%, jest właśnie film Pink Floyd The Wall, pełnometrażowy film, który za pomocą mini teledysków potrafi opowiedzieć mega dobrą historię, a zarazem opisać to, co zespół miał na myśli, tworząc cały album. Generalnie sama płyta ma 26 utworów, z czego niektóre trwają po 4-5 minut, co na półtora godzinną sesję z tą płytą no jest świetnym wynikiem. I to wcale nie jest tak, że niektóre piosenki zostały umieszczone tam przypadkiem, albo żeby uzupełnić płytę. Nie. Każda piosenka ma swoje własne znaczenie i opowiada własną historię. Arcydzieło. Ale trochę zmieńmy klimat, ponieważ The Wall jest no dosyć ponure. Przejdźmy do czegoś, co ma tylko ponurą nazwę, ale w samo sobie nie jest w ogóle ponure. Michael Jackson, Thriller. Moim zdaniem można powiedzieć naprawdę sporo o płycie, patrząc nawet na sam środek tej płyty, gdzie gość dosłownie leży z tygrysem. <laughs> Swoją drogą piękne jest to wydanie. Ale po co tak naprawdę dłużej zagłębiać się w tę płytę i opowiadać o niej, bo każdy z was powinien ją znać, tym bardziej, że jest to najbardziej sprzedająca się płyta w historii. Nie było nic większego niż to, co chyba pokazuje, jak dobry jest to projekt. No pewnie kojarzycie Billie Jean, Beat It, a jak nie kojarzycie, to tutaj macie mój film o Michaelu. Następną pozycją będzie mój urodzinowy prezent. Swoją drogą dzisiaj mam urodziny, to pozdrawiam was. Queen Jazz. Fuck, i co ja mam w ogóle powiedzieć o tej płycie? To jest album, przy którym nie da się nudzić. Sama podróż przez te 13 kawałków Można powiedzieć, że płynie jak dobrze naoliwiona maszyna. Tak naprawdę nie ma tutaj momentu nawet na nudy. Raz Freddie nagania nas do tańca, raz do odrobiny rozmyśleń. I najpiękniejsze w tej płycie jest to, że każda piosenka się ze sobą łączy. Ma między sobą idealne przejścia. Raz mamy trochę smutku, potem trochę odrobinę szczęścia, żeby praktycznie na sam koniec zakończyć płytę Don't Stop Me Now. A chyba znacie tę piosenkę, nie? Ale żeby nie było, że tylko Freddie tam robi swój popis, cały zespół robi. Zresztą, popatrzcie, pokażę wam, jak w ogóle wygląda środek tej płyty. I no robi wrażenie, nie? Jeżeli w takich warunkach to nagrywali, to wow. A w ogóle co ciekawe, bo udało mi się trafić bardzo fajne wydanie tej płyty, które zawiera ze sobą coś nietypowego. Mianowicie plakat, którego wam w całości nie pokażę, bo YouTube zdejmie mi go, ale możecie się domyślić, co mniej więcej tutaj jest. Super sprawa. A jak już jesteśmy w Wielkiej Brytanii, to ciężko nie zahaczyć o Liverpool, gdzie mamy Beatlesów ze swoim Abbey Road. Nie znać tego albumu to trochę przypał. Płyta ta w ogóle jest bardzo rewolucyjna w swoim brzmieniu, bo nawet można powiedzieć, że rozpoczęła heavy metal na swój sposób. Z jednej strony ta płyta jest naprawdę pełna brzmień, przez smutki, przez wesołe piosenki, przez cięższe brzmienia, że nawet można zarzucić tej płycie brak tożsamości, co jest błędem. Układ piosenek jest tak skonstruowany, że naprawdę bardzo ciężko się przy tej płycie nudzić, bo raz mamy spokojniejszą piosenkę, raz trochę cięższą i tak na zmianę. A side B tej płyty to jest w ogóle jakaś poezja. Jest wręcz efektem geniuszu wszystkich tych artystów. Bo nawet jak patrząc na historię, jak ta płyta powstawała i w momencie, kiedy powstawała właśnie jej druga część, chłopaki byli ze sobą naprawdę mega pokłóceni i wręcz w ogóle byli na granicy rozstania się ze sobą, co potem też nastąpiło. I samo to, że każdy z nich miał zupełnie inny pomysł na tę płytę, bardzo słychać. Ale moim zdaniem właśnie tutaj tkwi klucz do sukcesu. Bo z jednej strony mamy psychodeliczne dźwięki Johna Lennona, zaraz obok wesołego Octopus Garden, który zaśpiewał Ringo Starr. I pomimo tej burzliwej atmosfery, która towarzyszyła chłopakom podczas tworzenia płyty, wydali dzieło, które jest uznawane za jedno z najbardziej legendarnych w całej historii muzyki. Chapeau bas. Co jest w ogóle ciekawe, zauważyłem, że strasznie dużo Wielkiej Brytanii w tym zestawieniu, bo następny album, który mam zamiar wam zaprezentować, jest to London Calling od The Clash. 19 piosenek, które sprawią, że poczujecie się jak w piku lat 80. Chyba nie ma moim zdaniem lepszego wehikułu czasu niż ta płyta. Pełno dywagacji o świecie współczesnym, połączone z genialnym rockowym brzmieniem. No ciężko się tutaj nudzić i nie tupać nóżką. Dobra, wyjdźmy już trochę z tej Wielkiej Brytanii. Nirvana, Nevermind. Man, this is just Nirvana. Czy muszę mówić więcej? Każda piosenka, która jest na tej płycie, jest całkiem do siebie podobna, co wcale nie oznacza, że porusza te same tematy. Albo że brzmi identycznie, bo wcale tak nie jest. Każda piosenka wręcz jest swego rodzaju unikatem. Jedna porusza temat zbuntowania nastolatków, jedna na małej dziewczynce i jest tego tam wiele więcej. Pewnie znacie. A jeżeli nie, no to nie wiem, co jest z wami nie tak. Ta płyta rozeszła się na 30 milionów kopii, to Całkiem sporo. <laughs> Następną płytą będą w zasadzie dwie płyty. Swimming in Circles. Nie mam Circles. Ale patrząc nawet na to, że powstało takie wydanie, dlatego postanowiłem umieścić tutaj właśnie te dwa albumy w jednym. Depresyjne i bardzo osobiste albumy Millera są czymś cudownym. I do dziś zastanawiam się, jakim prawem on nie dostał za to Grammy. Samą płytę można opisać jako najlepsze zwieńczenie kariery Millera. Chłop tak naprawdę w tych dwóch albumach podsumował ile tam, 10 lat jego działalności? No takiego odejścia na stylu nie miał chyba żaden raper. W sensie na stylu, no chłop zmarł w tragicznych okolicznościach, ale patrząc nawet na samą treść, raczej to nie było przypadkowe. Na jednej części, mianowicie na Swimming, chłop dosłownie zapowiada swój upadek, robiąc teledysk w trumnie, będąc nawet w trumnie na samej okładce. No, chłop zapowiadał, że coś się ewidentnie dzieje, coś się zbliża. A na drugiej stronie, czyli Circles, chłop opowiada o tym, że świat się właściwie na tym nie kończy i że był on jednym z wielu, który pozostawił coś po sobie. Dosłownie można powiedzieć, że chłop zostawił po sobie laurkę, a dodając do tego jego wręcz anielski głos na kilku piosenkach, czy sporo osobistych przemyśleń na temat dzisiejszego świata, czy tego, co go otacza, sprawia, że otrzymujemy mieszankę wybuchową i emocjonalną. Dosłownie 10 na 10. Następnej płyty już wam niestety nie pokażę, bo jej zwyczajnie nie mam, ale będzie to Daft Punk Random Access Memories. Legendy branży. Co tu dużo mówić. Jednym z głównych czynników, który mnie przekonuje osobiście do tego, że tej płycie spokojnie można wystawić dyszkę, jest to, ile ona ma gatunków w sobie. I one dobrze brzmią. Muzyka elektroniczna, disco, muzyka popowa, funk, elektro, French house, soft rock i progressive rock. To daje nam łącznie 8 gatunków, to <laughs> całkiem sporo. I patrząc na to, ile ich jest i jak one są skomponowane, połączone ze sobą, można się spodziewać, że to jest dosłownie mieszanka wybuchowa, że to nie będzie brzmiało dobrze. Nic bardziej mylnego. Właśnie ilość tych gatunków pokazuje jej różnorodność. To, w jakich gatunkach odnajdują się sami artyści i to, co potrafią zrobić z tymi gatunkami, nie? Wręcz tak naprawdę można powiedzieć, że ta godzina 15 minut mija w sekundę. Tak dobra jest ta płyta. Oczywiście znalazło się tutaj miejsce nawet na jakieś hity radiowe typu Instant Crush czy Get Lucky, które było hitem i to przepotężnym hitem, że nawet moi rodzice to znają, ale także poza tymi dwoma hitami znalazło się miejsce na eksperymentalne piosenki, które w zasadzie nawet można powiedzieć nie są piosenkami. Na przykład Giorgio by Moroder, o ile dobrze to wysławiam, jest 9-minutową podróżą po twojej głowie. Jeżeli tego nie znacie, nie, to już siadać do Spotify'a i sprawdzać. Następną płytą będzie płyta, której znowu wam nie pokażę, bo będzie to Awaken My Love od Childisha Gambino. Fuck! Aktor, który zrobił jedną z najlepszych stonerskich płyt w historii. Tak, dobrze usłyszeliście. Stonerskich. Mimo że gatunkowo no nie pokrywa się to za bardzo, to spróbujcie sobie włączyć Me and Your Mama. To się zdziwicie. Brzmi jak wejście w ogóle do jakiegoś innego wymiaru. A to jest dopiero pierwsza piosenka na płycie. Dla tych, którzy jakoś za bardzo tej muzy nie znają albo kojarzą tylko z samej okładki, to nie, ta płyta nie stoi tylko Redbone, które było przepotężnym hitem swoją drogą. Nie będę więcej spoilerował, Ale dla fanów to jest tak złe spłycenie tak dobrego projektu. Połączenie funku, soulu, R&B, rocka psychodelicznego, psychodelic soula i psychodelicznego funku sprawia, że ta płyta jest magiczna. Dosłownie. Jest to wręcz pozycja obowiązkowa dla każdego melomana. Takie korzystanie z wielu gatunków sprawiło, że dostaliśmy jedną z najlepszych płyt w historii, a na pewno jedną z najlepszych, jakie słyszałem w życiu. Dajcie znaka, jaka płyta powinna się pojawić w następnym tego typu odcinku, której brakowało, która wam się podobała z tego zestawienia. I w ogóle zapraszam was do dyskusji, rzućcie tam na dole swoją opinią, czy się zgadzacie z tym, co mówię, czy też nie. Rozliczmy się tam. My widzimy się już niebawem. Cześć.